Sukces na rynku krajowym nie zawsze oznacza, że firma odniesie sukces na rynkach zagranicznych. Często sukces na rynku wewnętrznym jest związany z tym, że przedsiębiorstwo potrafi znaleźć lukę i ją odpowiednio wypełnić. Jej znalezienie związane z lepszym zrozumieniem potrzeb potencjalnych klientów, związaną z tym, że łatwiej możemy badać zapotrzebowanie lokalnego rynku. Obserwacja i badanie dobrze znanego rynku oraz umieszczenie wyników w ściśle określonej przestrzeni politycznej, społeczno-kulturowej i ekonomicznej umożliwia nam lepsze dopasowanie oferty. Jednym z takich przykładów jest działalność rodziny Szubińskich, która na początku lat 50. założyła w Hajfie firmę produkującą samochody Autocars. Na samym początku wynajęto halę produkcyjną na terenie lokalnego portu i rozpoczęto produkcję samochodów na licencji brytyjskiej. Były to trójkołowce marki Reliant. W kolejnych latach nabywano następne licencje. Były to samochody dostawcze Reliant Regent oraz Reliant Sasita. Ten ostatni był pierwszym dystrybuowanym pod własną marką. Został zaprojektowany przez brytyjskich inżynierów, ale w oparciu o pomysły rodziny Szubińskich. Posiadając świadomość warunków, w których przyszło żyć mieszkańcom Izraela, postanowili przygotować samochód dla typowego Izraelczyka. Niedrogi, łatwy w naprawie i dostosowany do trudnych pustynnych warunków. Pomysł Szubińskich okazał się strzałem w dziesiątkę. Samochód odniósł niespodziewany sukces rynkowy i stał się jednym z najpopularniejszych na rynku izraelskim. Pod koniec lat 50. Autocars było już znaną i cenioną marką na rynku izraelskim. Po podbiciu lokalnego rynku Szubińscy postanowili podjąć próbę zdobycia rynku światowego. Na początku lat 60. najpopularniejszy izraelski samochód pojawił się na światowych targach samochodowych w Nowym Jorku. Zmieniono tylko jego nazwę na Sabra. Udało się zebrać pierwsze niewielkie zamówienia od amerykańskich dystrybutorów w wysokości ponad 600 samochodów. Okazało się, że ta niewielka ilość była jednak ponad siły dla przedsiębiorstwa Szubińskich. Produkcja samochodów na rynek krajowy i zagraniczny okazała się niemożliwa. Niskiej jakości linie produkcyjne pokrywały tylko zapotrzebowanie rynku krajowego. Wolnej siły roboczej starczyło na złożenie niespełna 40 samochodów. Niestety szybki montaż, przemęczona załoga i co najważniejsze użycie niezaawansowanej technologii szybko zniechęciły amerykańskich dystrybutorów do sprzedaży Society Sabry.
Rodzina Szubińskich postanowiła nie zniechęcać się. Oprócz produkcji samochodów na rynek krajowy równolegle przygotowywano plany ekspansji do państw zachodnich. W tym celu postanowiono na stałe zatrudnić brytyjskich inżynierów oraz poszerzono współpracę z brytyjskim Reliantem o wykorzystanie mocy przerobowych fabryki Wielkiej Brytanii. Po kilku latach opracowano plan produkcji nowego samochodu. Była to kopia samochodu legendy lat 60. Astona Martina. Samochód nazwano Sabra Sport. Cieszył się dużym zainteresowaniem wśród amerykańskich dystrybutorów. Jego produkcja trwała do 1967 roku. Udało się wyprodukować jego kilkaset sztuk, co jak na segment, w którym musiał sobie radzić, było dobrym wynikiem. Niestety i w tym przypadku wejście na rynki zagraniczne okazało się klęską. Ponownie zawiódł czynnik produkcyjny. Zakłady Relianta nie radziły sobie z produkcją nowego dla siebie typu samochodu. Przez to zagraniczni dystrybutorzy otrzymywali samochody z bardzo dużymi opóźnieniami i z licznymi, wymagającymi poprawy usterkami. Te były tak duże, że po pewnym czasie zdecydowali się na wykreślenie samochodów firmy Autocars ze swojej oferty. W latach 70. przedsiębiorstwo Szubińskich skoncentrowało się tylko i wyłącznie na rynku krajowym. Do obrotu wprowadzono nowe samochody Carmela oraz Gilboa, które zresztą stały się następstwem popularnej Sasity. Oprócz tego nawiązano współpracę z zagranicznymi producentami samochodów. Autocars miał produkować i dystrybuować na rynku izraelskim wybrane marki tych firm. Przykładowymi samochodami, które montowali Szubińscy, są średniej klasy Hino 1300 oraz należący do klasy premium angielski Triumph 1500. Niestety, umiejętne dostosowanie się do rynku wewnętrznego nie pomogło firmie, nie tylko w dalszej ekspansji międzynarodowej, ale także w utrzymaniu jej na powierzchni w Izraelu.